Mam nadzieję, że dziś będzie spokojnie albo chociaż z wybuchem. Jak ty możesz chcieć wybuchów po tym, co się stało tydzień temu? Uwaga, mamy dwa zgłoszenia, podejrzana aktywność w hangarze i coś się dzieje w szpitalu. Forge, Red Hot, idziecie ze mną, Crimson, ty idziesz do szpitala. Jasne, kogo biorę? Lekarz droid już tam jest, będziesz miał jego wsparcie. Nie ruszaj tego. Ruch tam. Poddaj się, kim jesteś. Kto to był? Tak szybko nie porusza się zwykły złodziej. On nie był zwykły, Red Shot, widziałeś jego twarz. Maska, czerń, cisza.
Nieautoryzowany klon celować.
Crimson raport. Trzy droidy B1. A w hangarze? W hangarze mieliśmy towarzystwo, zamaskowany, rzucił dymny i zniknął.
Kapitan Dagger?
Tak jest.
Od teraz ja wydaję rozkazy, żadnych wątpliwości, żadnych przeciwników. Macie raportować codziennie, nie obchodzą mnie wasze humory, twarda ręka, zrozumiano?
Tak jest. Świetnie, nowy szef, wredniejszy niż poprzedni.
Jak przebiegła obserwacja?
Szpital zareagował szybko, dym z hangaru odciągnął uwagę, nie zostawiłem śladów.
Doskonale, niech niepokój kiełkuje, oddział się jeszcze nie domyśla, że to dopiero początek.